Witajcie, moi kochani, witajcie, witajcie, witajcie. Buziolce, buziolce, buziolce. Chcę Wam dzisiaj, kochani, nagrywam na komputerze, niestety. Dlaczego niestety? Ponieważ znowu jest problem, że nie widać, ale musiałam. Chciałam podziękować bardzo za 206 subskrypcji. Jestem bardzo, bardzo, bardzo szczęśliwa. I jeszcze na chwilkę przejdziemy do Klubu Romantyki, a potem już do Co byś wolał, ponieważ to jest odcinek z Co byś wolał, ale muszę Wam kilka rzeczy wyjaśnić. Kochani, w Klubie Romantyki, mam nadzieję, że jakoś widać w miarę. Chciałam Wam powiedzieć, kochani, że gdy wiecie, gdy skończę jedną z serii, bo jak wiecie, gdy skończę jedną z serii całych z historii, zamierzam zacząć nową i będzie to Poluję na siebie właśnie, lub jest jeszcze druga rzecz, na którą się zastanawiam, w sensie druga historia, lub będzie to w rytmie namiętności. Nie wiem, możecie pisać w komentarzach, co wolicie, co Wam się bardziej podoba, podpasowywuję. No i ja już bez przedłużania przechodzimy do Co byś wolał. Jesteśmy. Dzisiaj bierzemy sobie pod lupę kategorię miłość i bardzo się z tego też cieszę. Odblokujemy i będziemy sobie tutaj grać w to. Okej, dobra, później ocenimy może. Co byś wolał? Znaleźć prawdziwą miłość i żyć przeciętnie, do końca życia być samotnym, ale niesamowicie bogatym. Oczywiście, że pierwsze, kochani, posłuchajcie mnie. Miłość dla mnie jest najważniejszą wartością na świecie, więc wolałabym żyć przeciętnie, nawet słabo, ale jednak mieć tą miłość, nie? Bo miłość jest bardzo ważna. O, udało mi się rozjaśnić, wow. Tak. Co byś wolał? Nowe sportowe auto, bez nikogo w środku, nowe sportowe auto z Kate Upton w środku. No szczerze mówiąc, to jest chyba pytanie bardziej dla facetów, bo faceci mogą woleć auto właśnie z tą starego grata z Kate Upton. No ale ja nie znam Kate Upton i jakby jestem też dziewczyną, więc jakby i nie jestem lesbijką, więc oczywiście drugie. Pierwsze, Boże, pierwsze, no i 55% ludzi uważa tak jak ja. Ale Kate Upton musi być jakaś fajna na laseczka, skoro 45% osób ją woli, tak, tak prawie pół na pół. Co byś wolał? Nie mieć rodziny? Nie mieć przyjaciół? Kurde, naprawdę takie pytania, o ja, naprawdę kochani, ja nie... Mam wybierać między rodziną a przyjaciółmi? No to jest jakiś żart chyba. Pewnie dużo osób naznaczyłoby, że nie mieć przyjaciół, <clears throat> ale w praktyce to ja nie wiem. Nie, chyba mimo wszystko nie mieć przyjaciół, bo rodzina jest bardzo ważna. <sighs> Ale przyjaciele też, kurde. Dobra, nie mieć przyjaciół, ale to jest to, kochani, tak naprawdę tak 50-50. Bo ja nie... Bo wiecie, bo obie rzeczy są bardzo ważne, nie? Tak rodzina jest minimalnie ważniejsza chyba, nie? Co byś wolał, aby twój partner przyłapał cię na zdradzie, przyłapać partnera na zdradzie? Nie wiem, co jest gorsze.
Nie, chyba wolałabym kogoś przyłapać na zdradzie, niż zostać przyłapaną na zdradzie, ponieważ ja bym... Kochani, gdybym ja w końcu miała tego chłopaka, to ja bym po prostu nie... Ja bym po prostu nie potrafiła nikogo zdradzić, ja taka nie jestem. W sensie, jak gdybym miała już tego faceta, nie wiem, czy dokończyłam myśl, to ja bym po prostu, bo przerwałam na chwilę nagrywanie, ja bym po prostu robiła wszystko tylko, żeby on mnie nie zostawił i żeby być dla niego dobra. A ja myślę, że ja bym była w stanie wybaczyć zdradę. Tak serio myślę. Myślę, że bym była w stanie, nie? Co byś wolał? Wierzyć, że twoi znajomi cię lubią? Wiedzieć dokładnie, co o tobie myślą. Wolałabym chyba znać prawdę mimo wszystko, bo żyć w kłamstwie, nawet najgorszą, znać prawdę. Tak. 78% jednak woli znać prawdę i to jest zrozumiałe, kochani, zrozumiałe. Jesteśmy istotami społecznymi w końcu. Oj, reklama, przepraszam. Co byś wolał? Być do końca życia samotny? Jeść codziennie żywe ślimaki w zamian za znajomość. Mimo wszystko drugie, chociaż tak trochę jak myślę, że miałabym zjeść ślimaki. No ale może bym się do tego przyzwyczaiła, ale żywe, dobra, ale mimo wszystko 29. Nie, ludzie się brzydzą ślimaków, ale nie, ja bym nie potrafiła być samotna. Ja jestem za bardzo, my jesteśmy istotami społecznymi, istotami żywymi, które potrzebują innych ludzi, nawet jak mówią, że nie chcą, to potrzebują. Co byś wolał? Być biednym i prawdziwie zakochany? Być bogatym kawalerem? Być biednym i prawdziwie zakochanym oczywiście. Ja mówiłam, że miłość jest ważniejsza. 62, okej, 38. Mhm. Co byś wolał? Mieć piękną żonę, ale dużo brzydkich dzieci, mieć brzydką żonę, ale mało ładnych dzieci. To chyba odwrotne pytanie, mieć brzydkiego męża i tego. No to gdyby to był chłopak, nie? To wolałabym chyba pierwsze, bo to tutaj i tego mało ładnego, i tego mało ładnego, chociaż ja bym, gdyby nawet, kochani, moje dzieci nie były jakieś cudne, piękne, a mimo żebyśmy na przykład z mężem byli cudowni, piękni, to dzieci by się urodziły takie średnie, to ja bym i tak kochała je. Gdyby mój synek na przykład okazał się gejem, albo był brzydki, czy moja córeczka lesbijką i byłaby brzydsza, inna i tak dalej, to ja bym ją bardzo kochała, bo ja mówiłam, że moim marzeniem jest, żeby zostać kiedyś mamą, mieć szczęśliwą rodzinę, bardzo tego pragnę, bardzo. 82%. Okej, dziewiąte. Co byś wolał, żeby twoja rodzina cierpiała, mama, tata, rodzeństwo, żebyś ty cierpiała, twoja rodzina i dzieci? Żebyś ty... Pierwsze. Wiem, że to może by się wydawać okrutne, ale może bym... Ale no muszę coś wybrać po pierwsze, a po drugie Ja bym bardzo nie chciała, żeby mój mąż i moje dzieci cierpiały. Chociaż rodzina też nie. To jest tak, kochani, 50 na 50. Wiecie, że muszę coś wybrać, także nie przywiązujcie się aż tak do tego. Bierzcie to trochę z takim przymrużeniem oka. 23%. Okej. Mhm. Tak, wiem, mam paznokcie takie <laughs> w dziwnym stanie. Co byś wolał? Być w beznadziejnym związku ze świetnym... <laughs> Być w związku w świetnym związku z beznadziejnym seksem. Kurde, co ja mam powiedzieć? Jak ja jestem... Nie wiem. Może drugie. Chociaż ja nie wiem, kochani, ja 62%, ale wiecie, ja nie... Ja jestem jeszcze jakby... Ja jestem dziewicą, więc jakby... <laughs> O kurde. Co byś wolał, żeby twoja druga połówka przeczytała wszystkie twoje SMS-y i rozmowy na Facebooku, żeby twoja mama to zrobiła? Żeby moja mama to zrobiła zdecydowanie, ponieważ moja mama i tak bardzo dużo o mnie wie i tak dalej, a gdyby, myślę, że mogłoby być trochę cringe'u, gdyby ta osoba to przeczytała, nie? Mój crush i tak dalej miałby takie what the fuck, she is not normal, she is, ona jest dziwna. Więc jakby mama. 39. A ludzie wolą, żeby to druga połówka zrobiła. Nie, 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 nie. Ja zdecydowanie jednak wolę to drugie. No. Co byś wolał? Spędzić resztę życia ze swoim wrogiem, zostać odseparowanym od rodziny na całe życie. O Boże, ze swoim wrogiem albo od rodziny. Nie no, to chyba mimo wszystko ze pierwsze, bo wtedy bym nie została odseparowana od nikogo. Ale ja nie wiem, jakbym ja z nim wytrzymała. Nie, nie, nie wiem jakim cudem, ale o Boże, bo <laughs> aż mi ciarki przechodzą. <clears throat> Ludzie jednak wolą ze swoim wrogiem. Ja też wolę, ale wiecie, kochani, myślę, żebyśmy zaczęli się powoli do siebie przyzwyczajać. O ile byśmy zaczęli się jakoś dogadywać, to byłoby lepiej. Gorzej jakbyśmy się cały czas żarli i tak dalej. To było źle. Przepraszam, kochani, was, że pokaszluję, ale tak po prostu jest. Co byś wolał? Trafić do piekła z miłością swojego życia, trafić do nieba z przyjacielem. Oczywiście, że pierwsze, ponieważ jak moja miłość życia jest w piekle, co wiedzą już chyba wszyscy na moim kanale. I'm falling in love, Lucifer. Tak, ja kocham, jestem w nim zakochana, kochani, ja to zrozumiałam. Ja już się z tym pogodziłam. Boże, jak to brzmi. Ale powaga, ja go kocham. Ja naprawdę go kocham. Ja to zrozumiałam, że ja w tych filmikach się nie wydurniam, bo ja czytam historię na Wattpadzie o nim. Ja teraz czytam taką historię Kamień Lucyfera, z drugiej strony w ogóle polecam. Czytałam wcześniej jakieś tam Ja i Lucyfer i w ogóle tam anioł i w ogóle anioł i demony. I ja to czytałam i ja się po prostu tym jarałam, masakra.
Więc war. A poza tym, jak mówiłam, piekło nie musi być aż tak złe, ale nawet jeśli nie z Lucyferem, to i tak bym, jeśli bym trafiła z jakimś inną miłością, to też bym była szczęśliwa, nie 43. A ludzie się boją piekła. Co byś wolał? Wziąć ślub z osobą, której nie kochasz? Wziąć ślub z osobą, która ciebie nie kocha? Drugie, chociaż to byłoby bolesne, ale przynajmniej ja bym kochała tą osobę, chociaż to, że ona by mnie nie kochała, by mnie bolało. Ale matko, ta kategoria miłość jest trudna. Wierność jest nudna. Co ja śpiewam? Chyba miłość jest trudna. 40%, okej, i 60%, czyli tak. Okej. 15. Co byś wolał? Wiedzieć wszystko o przyszłości swojego partnera, nic nie wiedzieć o przyszłości swojego partnera. Wszystko, ponieważ ja bym się z tym pogodziła. Nie można winić kogoś za przeszłość. I ja bym zaakceptowała to on, jakim by on był, bo on by był teraz przy mnie, przepraszam was, kochani, za krzyki w tle. I ja bym go akceptowała takiego, jakim on jest, i bym go kochała i ja bym to mu wybaczyła, bo nie można kogoś winić za to, co było kiedyś, prawda? Co byś wolał, kochani? Pytanie 16. Wszystko to będzie zmontowane później. Podczas porwania umrzeć i ocalić swoją drugą połówkę, przeżyć, ale twoja druga połówka zginie. Pierwsze, ponieważ dla mnie byłoby ważniejsze życie tej drugiej połówki jego niż moje, bo on by przeważał nad moim życiem. Zwłaszcza, że nie potrafię do końca docenić daru życia, bo ja nie... Bo czasami zdarza mi się tak, <laughs> że mi się po prostu nie chce żyć. Ale ja bym bardzo chciała, żeby moja druga połówka żyła, a życie bez niej byłoby torturą. Nie, to nie było życie, to byłaby jakaś choroba. Okej. Co byś wolał? Być tylko przyjaciółmi z kimś, w kim się kochasz? Poślubić osobę, której nie kochasz. Której nie kochasz. Kochani, pierwsze, mimo wszystko, bo poślubienie osoby, której nie kochasz, ja sobie tego nie wyobrażam. Jakby ja nie potrafiłabym z tą osobą być, ja nie... To byłoby cierpienie dla mnie. Mimo że nawet jeśli ta osoba byłaby dla mnie dobra, to ja bym nie potrafiła, a przynajmniej tutaj byśmy się przyjaźnili z tą osobą, mimo że zawsze byśmy chcieli czegoś więcej, bo to byłoby takie tak naprawdę friendzone, ale jakoś byśmy sobie dali radę. Friendzone. 84%. No okej. I co jeszcze nam, kochani, zostało? Co byś wolał? Przespać się z przyjacielem twojej drugiej połówki? Przespać się z drugą połówką twojego przyjaciela?
Twojego przyjaciela, oh my god. Drugie, bo ja nie, bo zdrada swojego chociaż wtedy bym była sama, ale <clears throat> i tak bym się źle czuła, bo nie wyobrażam sobie czegoś takiego. Muszę wybrać to, chyba, ale ja nie wiem, ja nie potrafię, ja po prostu nie potrafię takich decyzji podejmować, to jest dla mnie za trudne, tak? Ja nie wyobrażam sobie, ale dobra, kochani, co byś wolał? Dostać ciągle od kogoś kosza, dać komuś kosza i żałować tego do końca życia. Pierwsze, bo do tego jestem przyzwyczajona, a jakbym miała żałować i bym płakała, to byłoby źle. A jestem przyzwyczajona, jakby 63,2%, tutaj 38%. Ja, kochani, nie mam jakiegoś wielkiego szczęścia w miłości, wręcz przeciwnie. Myślę, że coś, nie coś o tym, że kochałam się najpierw. <clears throat> Kiedyś się kochałam w Ruggero Pasquarelli, tym takim Mateo z Soy Luny, nie, to ja kiedyś się w nim kochałam. Kochałam się kiedyś w Oscarze z 19+, czyli w takich tych. Oczywiście miałam też jakieś takie miłostki, osoby ze szkoły. Zdarzały się takie osoby, to nie będę tutaj wymieniać, o kogo dokładnie chodziło. Jeśli oglądaliście mój filmik z Cieni Saint Fortu i widzieliście Johna, no to jeden z chłopaków był właśnie do niego bardzo podobny, więc takie magia, Miki. I co jeszcze? I potem był Oskar, potem był taki chłopak, z którym byłam zakochana i była cała taka historia długa. I potem się pojawił, znalazłam Klub Romantyki, pojawił się Lucek i teraz to już jest wielka miłość na zawsze. <laughs> O matko Boże, jaka patola. Co byś wolał? Aby osoba, która ci się podoba, uświadomiła cię, że wydepnęłaś właśnie w psią kupę. Aby osoba, która ci się podoba, uświadomiła cię, że strasznie cuchniesz. Pierwsze, bo lepiej, żeby od tej kupy waliło niż ode mnie mimo wszystko, chociaż i tak to byłoby mega żenada, taka żenada na 100%. 87%, no widzicie, ludzie, ja nie dziwię się, naprawdę to jest bardzo takie... Okej, kochani, ukończyłam kategorię, I'm happy, hurra. Jutro będzie kategoria związki.
Potem będzie kategoria chyba szkoła, bo obrzydliwe i dziwactwa na razie pominiemy, bo się troszkę obawiam. Potem internet, technologia, łatwa klasa, będziemy tak, łatwa kasa, <laughs> łatwa kasa, iść po goje, higiena, ciało, ciało 2, ubrania, sport, umiejętności, nie supermoce, ból, obleśne choroby, obleśne może pominiemy, choroby, jedzenie, o kurde, boję się jedzenia, dom, praca, rodzina, zwierzęta, dobrze, nie ma tutaj chyba kategorii zaburzenia odżywiania, obrażające, hardkorowe, hardkorowe, boję się, ale może kiedyś. Dobra, kochani, to w sumie to na tyle. Buziolce, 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 bardzo Was kocham, pozdrawiam Was i do następnego. I piszcie mi koniecznie, co byście zaznaczyli w tej kategorii. I pamiętajcie pytanie z początku, która seria? Poluje na Ciebie czy W rytmie namiętności? Pa, pa, kochani, kocham Was!